Jak na to wpadłaś?
A wiesz, co to natchnienie?
Mm.
Kiedy trudne staje się łatwe, a niewidoczne widoczne. Wszystko wtedy jest proste. Jakby samo się robiło, jakby ktoś zaczarował. Też mi na początku nie wychodziło. Ale od wypadku, odkąd jestem na wózku, dużo siedzę w domu. Słyszycie? Dobro walczy ze złem.
To tylko wyładowania elektryczne. Ładunki ujemne gromadzą się na dole chmury, a dodatnie na górze i walczą ze sobą.
Skąd to wiesz?
W gazecie przeczytałem. Wystarczy iskra i...
<laughs> Prawdziwy czarodziej.